Panowie samorządowcy, jak dzisiaj współcześnie mówić o tamtych czasach, o ofiarach Holokaustu?
Przede wszystkim dawać to świadectwo, świadectwo pamiętania o tym czasie, o tej okrutnej zbrodni, która została dokonana i upamiętniać te miejsca, zapalić symboliczny znicz, złożyć wiązankę kwiatów i przede wszystkim edukować młodzież i mówić cały czas, jaka wielka zbrodnia została dokonana, co się wydarzyło i żeby te czasy nigdy nie wróciły i żeby tyle milionów ludzi już nigdy więcej w życiu nie zginęły. No bo te działania, które zostały podjęte, zagłada Żydów i nie tylko, to było największe okrucieństwo w skali świata.
No cóż, jest to rocznica zagłady w tym miejscu narodowości mieszkańców Polskiej Rzeczypospolitej, ale narodowości żydowskiej, ale jednak obywateli polskich. I jest to taka jedna z czerwonych plam na mapie Rzeczypospolitej, gdzie tych plam pewnie na tle całego świata, przede wszystkim Europy, najwięcej jest w Polsce. I tak jak pan prezydent powiedział, na pewno jest to przestroga dla nas wszystkich, dla całego świata, do czego może prowadzić taka polityka dyskryminacji, polityka rasowa, polityka, która wywyższa jedne narody nad drugimi. Dziękuję.